Szóste objawienie się Matki Bożej trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, Fatima, Cova da Ira. Czego pani sobie ode mnie życzy? Chcę ci powiedzieć, żeby zbudowano tu na moją cześć kaplicę. Jestem Matką Boską Różańcową. Trzeba w dalszym ciągu codziennie odmawiać różaniec. Wojna się skończy i żołnierze powrócą wkrótce do domu. Ja miałam panią prosić o wiele rzeczy. Czy zechciałaby pani uzdrowić kilku chorych i nawrócić kilku grzeszników i wiele więcej? Jednych tak, innych nie. Muszą się poprawić i niech proszą o przebaczenie swoich grzechów. I ze smutnym wyrazem twarzy dodała: niech ludzie już dłużej nie obrażają Boga grzechami, już i tak został bardzo obrażony. Znowu rozchyliła szeroko ręce, promieniejące w blasku słonecznym. Gdy się unosiła, jej własny blask odbijał się od słońca. Oto, ekscelencjo, powód, dlaczego zawołałam, aby ludzie spojrzeli na słońce. Zamiarem moim nie było zwrócenie uwagi ludzi w tym kierunku, gdyż nie zdawałam sobie sprawy z ich obecności. Zrobiłam to jedynie pod wpływem impulsu wewnętrznego, który mnie do tego zmusił. Kiedy nasza Pani znikła w nieskończonej odległości firmamentu, zobaczyliśmy po stronie słońca świętego Józefa z dzieciątkiem Jezus i naszą dobrą Panią ubraną w bieli, w płaszczu niebieskim. Zdawało się, że święty Józef z dzieciątkiem błogosławi świat ruchami ręki na kształt krzyża. Krótko potem ta wizja znikła i zobaczyliśmy Pana Jezusa z Matką Najświętszą. Miałam wrażenie, że jest to Matka Boska Bolesna. Pan Jezus wydawał się błogosławić świat w ten sposób jak święty Józef. Znikło i to widzenie i zdaje się, że jeszcze widziałam Matkę Boską Karmelitańską. trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku miało miejsce szóste, bardzo oczekiwane i najbardziej spektakularne objawienie Najświętszej Dziewicy Maryi w Fatimie.
Tak wspomina jej wizjonerka, siostra Łucja. Czego pani sobie życzy ode mnie? Chcę ci powiedzieć, aby wybudowano tu kaplicę na moją cześć. Jestem Matką Boską Różańcową. Odmawiajcie w dalszym ciągu codziennie różaniec. Wojna się skończy, a żołnierze wkrótce wrócą do swoich domów. Miałam prosić panią, wspomina Łucja, o wiele rzeczy, o uzdrowienie kilku chorych, nawrócenie niektórych grzeszników. Matka Boża odpowiedziała: jednych uzdrowię, innych nie. Trzeba, aby się poprawili i prosili o przebaczenie swoich grzechów. I ze smutnym wyrazem twarzy dodała: niech nie obrażają więcej Boga naszego Pana, który już i tak jest bardzo obrażany. Następnie, rozchylając dłonie, Najświętsza Maryja Panna zaczęła odbijać się w słońcu. Podczas gdy unosiła się, odbicie jej światła cały czas padało na słońce. Wtedy to Łucja wykrzyknęła: spójrzcie na słońce! Po tym jak Najświętsza Maryja Panna znikła w bezmiarze nieboskłonu, wizjonerzy byli świadkami trzech następujących scen. Pierwsza z nich symbolizowała tajemnice radosne różańca, następna tajemnice bolesne, a ostatnia tajemnice chwalebne. Tylko Łucja widziała te trzy sceny. Franciszek i Hiacynta widzieli tylko pierwszą z nich. Obok słońca zobaczyli pojawiającego się świętego Józefa z dzieciątkiem Jezus oraz Matkę Boską Różańcową. Była to święta rodzina. Maryja była ubrana w białe szaty i w niebieski płaszcz. Święty Józef także był ubrany na biało, natomiast dzieciątko Jezus miało okrycie w jasno-czerwonym kolorze. Święty Józef pobłogosławił tłum, wykonując trzykrotnie znak krzyża. Dzieciątko Jezus uczyniło to samo. Następna była wizja Matki Boskiej Bolesnej i Chrystusa Pana obarczonego cierpieniem w drodze na Kalwarię. Jezus pobłogosławił lud, czyniąc znak krzyża. Matka Boża nie miała w piersi miecza.
Łucja widziała jedynie górną część ciała Pana Jezusa. Ostatnia była chwalebna wizja Matki Bożej Karmelitańskiej, ukoronowanej na Królową Nieba i Ziemi oraz trzymającej w swych ramionach Dzieciątko Jezus. W czasie, gdy obrazy te ukazywały się jeden po drugim oczom wizjonerów, wielki tłum złożony z kilkudziesięciu tysięcy osób był świadkiem cudu słońca. Podczas całego trwania objawienia padał deszcz. Przy końcu spotkania Łucji i Najświętszej Maryi Panny, w chwili gdy Maryja zaczęła się unosić, a dziewczynka wykrzyknęła słowa: „Popatrzcie na słońce”, chmury się rozpierzchły, odsłaniając słońce, które wyglądało jak ogromny srebrny dysk. Lśniło tak intensywnie, jak jeszcze nigdy, lecz jego blask nie oślepiał. Trwało to tylko chwilę. Ta ogromna kula zaczęła jakby tańczyć. Słońce było jakby gigantycznym ognistym kołem, kręcącym się szybko. Zatrzymało się na jakiś czas, zanim znów zaczęło kręcić się wokół swojej osi z oszałamiającą prędkością. Następnie zaczęło przybierać różowy kolor na krawędziach i ślizgać po niebie, wirując i rozsypując czerwone snopy płomieni. Wydawało się, że spadnie na przerażony tłum. Wszystko to trwało około dziesięciu minut. Na końcu słońce wspięło się znów wijącym ruchem do punktu, z którego zaczęło opadać, na nowo przyjmując swój spokojny wygląd i odzyskując zwykłą jasność swego światła. Wielu ludzi zauważyło, że ich ubrania przemoknięte deszczem od razu wyschły. Cud słońca został także zaobserwowany przez wielu świadków znajdujących się poza miejscem objawień w promieniu około czterdziestu kilometrów. Wyjątkowo bogaty jest ten opis październikowego spotkania pastuszków z Maryją. Można powiedzieć też, że zamyka on cykl objawień. Siódme pojawienie się Matki Bożej w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku będzie już tylko doświadczeniem Łucji i to ona też w kolejnych latach, począwszy od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, dozna kolejnych prywatnych objawień.
Jednocześnie pamiętamy, że fatimskie objawienia nastąpiły w czasie, gdy toczyła się pierwsza wojna światowa, a w Portugalii sprawował rządy ostro antykościelny reżim, a w dalekiej Rosji, o której mówiła prostym pastuszkom Maryja, już za kilka tygodni miała się zacząć ateistyczna rewolucja, która w swych konsekwencjach przyniosła najwięcej zbrodni i ofiar w historii świata oraz prześladowania Kościoła w niespotykanej dotąd skali. A przecież Bóg niczego nie dokonuje bez celu. I choć tak niepojęte wydają się zjawiska, które towarzyszyły temu objawieniu, to z pewnością Bóg nie dokonał choćby wspomnianego cudu słońca bez powodu. Wpisał w to wydarzenie swój wielki zamysł i pragnął, by odmienił on świat. Żeby go lepiej zrozumieć, musimy cofnąć się do tego, co Matka Najświętsza powiedziała podczas objawienia w lipcu, a mianowicie: uczynię cud, aby wszyscy uwierzyli. Zauważcie, że w tych słowach Maryi zawierają się dwie ważne informacje, dwa wyjaśnienia. Jednym jest wskazanie na to, jaki jest cel tego cudu. Ma on przekonać ludzi o istnieniu Boga, nawet więcej, pokazać im, że trzeba zmienić życie, aby wszyscy uwierzyli. Jednak trzeba od razu powiedzieć o bardzo ważnej sprawie. Otóż Hiacynta, mała święta wizjonerka, powiedziała, że cud w październiku będzie mniejszy. Dlaczego? Co to znaczy? Okazuje się, że wystarczył jeden zły człowiek, by Bóg zmienił swoje plany. Czyn Artura de Oliveira Santos, który trzynastego sierpnia porwał wizjonerów z miejsca objawień, miał tak daleko idące konsekwencje, że cud zamiast nawrócić wszystkich ludzi, dotknął łaską nawrócenia tylko siedemdziesiąt tysięcy, bo tylu oglądało lokalną manifestację nadprzyrodzoności. To rzeczywiście nie byli wszyscy. W taki oto sposób wielki cud słońca w Fatimie pokazuje, że Bóg pragnie czynić jeszcze więcej, ale nie pozwalają mu na to ludzie, którzy go obrażają. Cud słońca kolejny raz okazuje się znakiem mówiącym o konieczności nawrócenia. Mamy odwrócić się plecami do zła i powiedzieć Bogu tak.
Matka Najświętsza mówi też o tym, że to ona sprawi cud słońca. Ogłasza: w październiku uczynię cud. Ona, nie Bóg? Pytamy. Wiemy, że w Fatimie obecność pięknej Pani była manifestacją samego Boga. Ale tak jak Bóg chciał przynieść nam swe orędzie właśnie przez nią, tak i cuda i łaski dzieją się wśród nas przez nią. Czy nie o tym mówią przytoczone w Fatimie słowa Jezusa, że chce On, by Maryja była lepiej znana i bardziej miłowana? Co jeszcze Matka Najświętsza powiedziała w październiku? Po pierwsze, Maryja nigdzie mocniej nie podkreśliła roli różańca. Nazwała siebie Matką Bożą Różańcową. Po drugie, Matka Boża wzywała, abyśmy przestali już dziś grzeszyć, bowiem miara Bożej cierpliwości się przelała. Zauważmy, że w tym cudownym objawieniu mali wizjonerzy widzą najpierw świętą rodzinę, gdzie Józef, a nie Maryja, trzyma na ręce dzieciątko Jezus błogosławiące świat. Józef też błogosławi, Maryja nie. Dziesiątki lat później Łucja napisze do Watykanu, że rodzina jest ostatnią redutą broniącą się przed mocami szatana. Tylko ona może dziś ocalić świat. Potem na niebie ukazuje się Zbawiciel z Matką Bożą Bolesną. Czy to znak, że idą czasy, w których będzie wiele bólu? Owszem, ale przede wszystkim bólu nadprzyrodzonego, bo wiele dusz idzie do piekła. Może z naszych rodzin, może z naszych wspólnot. Nic nam to nie mówi? Nie przeraża nas to? Na koniec wizji pojawia się Matka Boża Szkaplerzna. Szkaplerz to rodzaj fartucha zakładany do pracy, by nie brudzić habitu. Fatima przypomina ewangeliczną prawdę, że łaska i pomoc Boża nie spadają z nieba bez współpracy człowieka z Bogiem, że chrześcijanie to nie widzowie, ale ludzie, którzy odziani w łaskę Bożą, ubrani w nią, mają mocno angażować się na rzecz Bożego Królestwa, na rzecz głoszenia Ewangelii i wprowadzania w życie słów, które Matka Najświętsza przez te kolejne miesiące do każdego z nas osobiście kierowała.
To jest nasze zadanie na teraz i od teraz. To jest nasze zadanie nie tylko na dziś, ale od dziś. Od dziś na zawsze. Jesteśmy tu po to, by powiedzieć Maryi tak, a przez nią Bogu tak. Kończymy dziś comiesięczne fatimskie spotkania na modlitwie i rozważaniu słów z nieba. I co stąd zabierzemy? Co zmieniło się w naszych sercach przez te miesiące? Zmieniło się coś? Zanim stąd odjedziemy, musimy tu, przed obliczem Pani Fatimskiej, zadać sobie to pytanie i przed nią, w jej obecności odpowiedzieć. Jak przyjmujemy orędzie Matki Bożej? Maryja błagała o modlitwę różańcową, nawrócenie i podejmowanie pokuty. Zapewniła, że jeśli jej wezwanie zostanie przyjęte, na świecie zapanuje pokój i zakończy się trwająca wtedy pierwsza wojna światowa, a jeśli nie, zapowiedziała rozpoczęcie kolejnej, jeszcze tragiczniejszej. Jak wiemy, tak niestety się stało. Zbyt mało ludzi przyjęło i wypełniło słowa Matki Bożej. A my znów żyjemy w czasach wojen. Kończy się jedna, zaczyna druga. Teraz to nawet jedna się nie skończyła, ta na Ukrainie, a zaczęła się druga w Izraelu, w ojczyźnie Pana Jezusa i w ojczyźnie Matki Najświętszej. Jak to musi ranić jej niepokalane serce? A gdzie jestem w tym wszystkim ja, każdy z nas? Czy wynagradzamy sercu Jezusa i Maryi? Nie mamy już na co czekać. Nie pozostało nam już nic, jak tylko przyjąć słowa Maryi z otwartym sercem i z miłością na nie odpowiedzieć. Jest to niezwykle ważne, zwłaszcza w obecnym czasie, kiedy widzimy, jak wiele zła dzieje się na świecie, ile jest wojen, terroryzmu, przemocy, prześladowań, cierpienia niewinnych i bezbronnych ludzi. Nie możemy być obojętni. Maryja nie przyszła na ziemię po to, aby przestraszyć ludzi, zapowiedzieć jedynie karę za grzechy i złe postępowanie. Ona przyniosła orędzie nadziei, wypływające z jej matczynej miłości i troski.
Bóg przez nią dał światu ratunek przed złem i wiecznym potępieniem. Dlatego chcemy wziąć się do pełnego zapału działania, odpowiadając naszą miłością. Ponówmy nasze osobiste oddanie się jej niepokalanemu sercu, nasze zobowiązanie do codziennego odmawiania różańca i módlmy się z jeszcze większą wiarą oraz gorliwością. Uwierzmy w to, że obietnica Maryi zostanie spełniona. Świat zostanie uratowany, zapanuje pokój, a jej niepokalane serce zatriumfuje. Objawiając się sto lat temu w Pontevedra, Matka Najświętsza prosiła o wprowadzenie i praktykowanie nabożeństwa pierwszych sobót miesiąca. Niestety, jak pokazuje nam czas, upowszechnienie nabożeństwa pierwszych sobót okazuje się trudnym zadaniem. Spowiednik żąda potwierdzenia poprzez drugie objawienie, prosi o znaki. Twierdzi, że nowa forma kultu nie jest potrzebna, gdyż wielu ludzi odprawia nabożeństwo pierwszych piętnastu sobót miesiąca na uczczenie piętnastu tajemnic różańca. Na zarzut, że nabożeństwo to jest niepotrzebne, gdyż Kościół zna już podobne, Jezus odpowiedział w jednym z kolejnych objawień udzielonych siostrze Łucji. Wolę tych, którzy odprawią pięć pierwszych sobót w celu wynagrodzenia niepokalanemu sercu Matki Niebieskiej, niż tych, którzy odprawią piętnaście bezdusznie i z obojętnością. Siostra przełożona była gotowa rozpowszechnić nowe nabożeństwo, ale spowiednik oświadczył, że sama sobie nie poradzi i że sama nic nie dokona, aby to zdarzenie mogło być znane szerszemu ogółowi. Również na ten zarzut spowiednika Jezus zareagował od razu, a jego słowa mają szczególny ciężar gatunkowy. To prawda, że przełożona sama nic nie może, lecz z moją łaską wszystko może. Oto odpowiedź na nasze trudności i wątpliwości. To prawda, sami z siebie nic nie możemy, ale z łaską Bożą możemy wszystko. Pozostaje tylko pytanie o to, jak otrzymać tę Bożą pomoc. Po pierwsze, musimy chcieć tego, czego chce Pan. Po drugie, musi nam przyświecać czysta intencja. Musimy chcieć czegoś dokonać i coś osiągnąć dla chwały Bożej, a nie dla swojej sławy i dla swej korzyści. Jak wiele dobrych dzieł zgodnych z wolą Pana traci łaskę z powodu zanurzonej w egoizm intencji.
Objawienia w Pontevedra zostają skierowane do nas. Mówią o naszym zadaniu praktykowania nabożeństwa pierwszych sobót i rozpowszechniania go. Zresztą każdy, kto je praktykuje, może podpisać się pod słowami siostry Łucji, która pisze, że gdy mija pierwsza sobota, już wygląda następnej. Jakby doświadczenie przeżywane podczas tego nabożeństwa było większym źródłem szczęścia niż doznane łaski objawień. Dlaczego? Bowiem Maryja, która zaprasza do udziału w swym rozmyślaniu, pozwala nam przeżyć głębokie zjednoczenie ze swym niepokalanym sercem. Na koniec pozwólcie, że odwołam się do słów umiłowanego papieża Benedykta szesnastego. Mówiąc o pastuszkach fatimskich, ten wielki papież prorok powiedział: to doświadczenie łaski sprawiło, że w Jezusie zakochali się oni tak bardzo, że Hiacynta zawołała: tak bardzo chcę powiedzieć Jezusowi, że Go kocham. Kiedy Mu to mówię wiele razy, czuję ogień w piersi, ale mnie nie pali. Franciszek zaś mówił: najbardziej mnie ucieszyło zobaczenie naszego Pana w tym świetle, które mamy w piersi, bo dała nam je nasza Pani. Tak bardzo kocham Boga. I co dalej mówi papież? Mówi do nas tak. Słuchając tych szczerych i głębokich mistycznych wyznań pastuszków, ktoś mógłby trochę pozazdrościć im ich wizji albo poczuć rozczarowanie i rezygnację, że nie było mu to dane, a bardzo pragnął zobaczyć. Takim osobom papież mówi słowami Jezusa: czyż nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej? Pismo Święte zachęca nas do wiary. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Pastuszkowie swoje życie ofiarowali Bogu i dzielili się nim z innymi z miłości do Boga. Matka Boża pomogła im otworzyć serca. Tylko dzięki takiej braterskiej i wielkodusznej miłości zbudujemy cywilizację miłości i pokoju. Łudzi się ten, kto sądzi, że prorocka misja Fatimy się zakończyła. Tutaj odżywa plan Boga, który zadaje ludzkości od zarania jej dziejów pytanie: gdzie jest brat twój, Abel?
Krew brata Twego głośno woła ku mnie z ziemi. Człowiek potrafił zapoczątkować cykl śmierci i terroru, ale nie jest w stanie go przerwać. W Piśmie Świętym Bóg często jest opisywany jako ten, który poszukuje sprawiedliwych, by ocalić miasto ludzkie. I to samo czyni tutaj w Fatimie, kiedy Matka Boża pyta, czy chcecie ofiarować się Bogu i znosić wszelkie cierpienia, jakie zechce na was zesłać w akcie wynagrodzenia za grzechy, które go obrażają, i jako przebłaganie za nawrócenie grzeszników? Przybyła z niebios nasza błogosławiona Matka, proponując, że zaszczepi w sercach tych, którzy jej się zawierzą, miłość Bożą płonącą w jej sercu. Wtedy było ich tylko troje, ale przykład ich życia promieniował na całą ziemię. Przypomnijmy sobie jej słowa, wskazówki, które przez te ostatnich kilka miesięcy do nas kierowała i wprowadźmy je w swoje życie, w swoją codzienność. Nie trać odwagi, nigdy cię nie opuszczę. Moje niepokalane serce będzie twoją ucieczką i drogą, która cię zaprowadzi do Boga. Ofiarujcie się za grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary. O Jezu, czynię to z miłości dla Ciebie, za nawrócenie grzeszników i za zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Módlcie się, módlcie się wiele i czyńcie ofiary za grzeszników, ponieważ wiele dusz idzie do piekła, bo nie mają nikogo, kto by się za nie ofiarował i modlił. Odmawiajcie w dalszym ciągu różaniec, żeby uprosić koniec wojny. Bóg jest zadowolony z waszych serc i ofiar. Odmawiajcie w dalszym ciągu codziennie różaniec. Niech nie obrażają więcej Boga, naszego Pana, który już i tak jest bardzo obrażany. Maryja obiecała, że na koniec jej niepokalane serce zatriumfuje. Ale to już tylko od każdego i każdej z nas zależy, czy będziemy mieć w tym swój udział. Oby tak. Daj nam to, Panie Boże, przez serce niepokalane. Amen.